Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 20 października 2025 roku. Po 1413 Ustawa z dnia 12 września 2025 roku o zmianie ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych art. Punkt 1 w ustawie z dnia 13 października 1998 roku o systemie ubezpieczeń społecznych Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja. Spór. Punkt 1 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 w artykułu 45 w ustawie 1 punktu 3 kropkę zastępuje się średnikiem i dodaje się punktu 4 w brzmieniu. Punkt 4 ewidencjonuje się informację o zgodzie, o której mowa w artykułu 50 ustawy 28 i wraz z danymi osoby lub podmiotu, któremu płatnik składek udzielił zgody na udostępnienie danych. Punkt 2 w artykułu a w ustawie 7 wprowadzenie do wyliczenia otrzymuje brzmienie w przypadkach, o których mowa w ustawie myślnik 13 wniosek powinien zawierać. Dodaje się w ustawie myślnik w brzmieniu. Punkt 8 zakład. Na wniosek złożony w postaci elektronicznej udostępnia bezpłatnie bankom, instytucjom finansowym, instytucjom kredytowym oraz instytucjom pożyczkowym, o których mowa w artykułu 4 ustawy z dnia 29 sierpnia 1997 roku, myślnik prawo bankowe Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja, spór, punkt 2 oraz osobom prawnym, jednostkom organizacyjnym lub osobom fizycznym będącym przedsiębiorcami za zgodą płatnika składek, dane zgromadzone na koncie płatnika składek, o których mowa w artykułu, obejmujące punkt 1 numer NIP lub numer identyfikacyjny REGON, a jeżeli nie nadano tych numerów lub jednego z nich myślnik numer PESEL lub serię i numer dowodu osobistego albo paszportu. Punkt drugi nazwę skróconą lub imię i nazwisko. Punkt trzeci okres rozliczeniowy. Punkt czwarty stan rozliczeń należnych składek, do poboru których uprawniony jest zakład myślnik w zakresie niezbędnym do zrealizowania przez banki, instytucje finansowe, instytucje kredytowe oraz instytucje pożyczkowe wniosku płatnika składek o udzielenie kredytu, pożyczki pieniężnej lub świadczenie innej usługi, o których mowa w artykułu 5 i artykułu 6 ustawy z dnia 29 sierpnia 1997 roku, myślnik prawo bankowe, albo w zakresie niezbędnym do zweryfikowania sytuacji finansowej i gospodarczej płatnika składek przez osoby prawne, jednostki organizacyjne lub osoby fizyczne będące przedsiębiorcami. Punkt 9 Dane i informacje, o których mowa w ustawie, udostępnia się wyłącznie w postaci elektronicznej, z uwzględnieniem przepisów dotyczących ochrony danych osobowych. Zgoda, o której mowa w ustawie, uprawnia do jednorazowego dostępu do danych. Punkt 1 Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dzienniku Ustaw z 2025 roku. Pozycja 1216 i punkt 9 punkt 2 Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dzienniku Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1685 i 1863 oraz 2025 roku. Pozycja 1191 i punkt 6 Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik poz. 1413 punkt 1 Zgoda jest udzielana osobie lub podmiotowi uprawnionemu, o których mowa w ustawie, jest przekazywana do zakładu wraz z wnioskiem o udostępnienie danych albo jest udzielana bezpośrednio zakładowi, zawiera dane płatnika składek oraz punkt pierwszy imię i nazwisko oraz numer PESEL, a w razie gdy nie nadano numeru PESEL myślnik serię i numer dowodu osobistego lub paszportu myślnik w przypadku, jeżeli zgoda jest udzielana osobie fizycznej, punkt drugi nazwę oraz numer NIP albo numer identyfikacyjny REGON myślnik w przypadku, jeżeli zgoda jest udzielana podmiotowi innemu niż osoba fizyczna. A. Punkt drugi ustawa wchodzi w życie pierwszego dnia miesiąca po upływie 12 miesięcy od dnia ogłoszenia. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej K. Nawrocki.